Inflacja w Polsce może wynieść nawet sześćdziesiąt procent. Premier Morawiecki jest wyraźnie zaniepokojony. Dolar po pięć złotych pierwszy raz w historii. Co to dla nas oznacza? Rozpoczynają się grupowe zwolnienia w polskich firmach. Czy czeka nas kryzys, jakiego jeszcze nie widzieliśmy? Czy rząd wie, co robi? Czy może to wszystko, co się dzieje, to element jakiegoś większego planu? W tym odcinku przeanalizujemy fakty i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, co może się stać i jak potencjalnie się chronić. Partnerzy kanału to S E O host kropka p l, najszybsze serwery i najtańsze domeny, Tpay, operator płatności dla Twojego e-commerce, prowadzisz sklep internetowy? Testuj BaseLinker przez trzydzieści dni. Finansowo Biznes, platforma crowdfundingowa oferująca pożyczki społecznościowe dla firm. Linki i zniżki w opisie. Cześć, ja nazywam się Paweł Leżoch i prowadzę program Biznes od Początku, w którym odwiedzamy przedsiębiorców w całej Polsce, pokazujemy ich firmy i rozmawiamy o tym, jak zaczynali, jak swoje firmy rozwinęli. W tej serii rozbieram firmy na części i oceniam pomysły na biznes, jednak dzisiejszy odcinek będzie zupełnie inny, porozmawiamy o kryzysie. Jeżeli interesują Was pomysły na biznes i to, o czym jest ta seria zazwyczaj, no to odsyłam Was na stronę bizop kropka p l, gdzie w tych książkach, w książce sto pomysłów na biznes, sto pomysłów na pozyskiwanie klientów znajdziecie dużo inspiracji, ale dzisiaj musimy porozmawiać na zupełnie inny temat. Dzisiaj porozmawiamy o kryzysie, o tym, co może nas czekać w najbliższych miesiącach, a nawet w najbliższych latach. Pandemia, wojna w Ukrainie, Rosja zakręca gaz, w Polsce inflacja przekracza szesnaście procent. Wydawało nam się, że gorzej być nie może. Inflacja w sierpniu w Polsce przebiła szesnaście procent, dokładnie szesnaście przecinek jeden procent. Ostatnio hitem w internecie było wystąpienie premiera Morawieckiego, w którym był wyraźnie zaniepokojony i mówił, że inflacja może wynieść nawet sześćdziesiąt procent. Posłuchajcie.
Mamy także takich polskich twórców inflacji. To ci, którzy proponują, aby natychmiast podnieść wynagrodzenia na przykład o dwadzieścia procent. To są twórcy inflacji. Szanowni Państwo, oni proponują taki schemat, taki scenariusz, z jakim mieliśmy do czynienia w Turcji. Niektórzy mają krótką pamięć, ale przypomnijmy sobie, rok, dwa lata temu Turcja to inflacja na poziomie dwanaście do piętnastu procent. Brzmi znajomo? Dziś w Turcji inflację mamy na poziomie sześćdziesiąt procent. A więc ci, którzy proponują takie recepty, chcą doprowadzić do hiperinflacji.
Co robi polski rząd? Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku minimalne wynagrodzenie wyniesie trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych. W połowie roku, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, minimalne wynagrodzenie wyniesie trzy tysiące sześćset złotych. Obecnie minimalne wynagrodzenie to trzy tysiące dziesięć złotych brutto, czyli rząd podwyższył minimalne wynagrodzenie w przyszłym roku o dziewiętnaście przecinek sześć procent. Nie tylko pensja minimalna wzrośnie, bo jeżeli ktoś zarabiał więcej niż minimalna, no to będzie oczekiwał proporcjonalnej podwyżki.
To ci, którzy proponują, aby natychmiast podnieść wynagrodzenia na przykład o dwadzieścia procent.
To są twórcy inflacji.
Jeżeli ktoś proponuje podwyżkę pensji o dwadzieścia procent, no to wywoła hiperinflację, dlatego rząd podwyższa jedynie o dziewiętnaście przecinek sześć procent. Mamy jeszcze cztery dziesiąte zapasu, także możemy być spokojni. ZUS dla przedsiębiorców w przyszłym roku też rośnie rekordowo o siedemnaście przecinek jeden procent i wyniesie tysiąc czterysta osiemnaście złotych czterdzieści osiem groszy. Do tego jeszcze trzeba dodać składkę zdrowotną, która jest liczona w zależności od tego, w jakiej formie się rozliczamy, ale jest to procent od naszego dochodu. Rządy mogą sobie dodrukowywać pieniądze i rozdawać, ale przedsiębiorcy niestety nie mają drukarek pieniędzy. Jeżeli rosną koszty, na przykład koszty pracy, ZUS, no to ktoś te koszty będzie musiał pokryć i pokryją je klienci. Ceny będą musiały wzrosnąć. Rosną pensje, więc rosną ceny. Gdy rosną ceny, to pracownicy znowu domagają się podwyżek i tak dalej. To prowadzi do tak zwanej spirali płacowo-cenowej, która może dalej rozpędzać inflację. Czy rząd faktycznie nie wie, jakie będą skutki takich działań? Czy może jest to celowe działanie? Jakie jest wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzach. Rosnące płace to nie jedyny sygnał o możliwych dalszych wzrostach inflacji. Ważnym sygnałem jest tak zwany wskaźnik P P I, inaczej nazywany wskaźnik cen dóbr produkcyjnych. To jest taki miernik poziomu inflacji u producentów. Inflacja producencka w Polsce wyniosła w sierpniu dwadzieścia pięć i pół procent według danych G U S. Jeszcze gorzej jest w Niemczech, tam wyniosła ona czterdzieści pięć przecinek osiem procent, najwyżej w historii. Tych danych nie można pomiędzy krajami jednoznacznie ze sobą porównywać, bo każdy kraj może ten współczynnik wyznaczać według trochę innej metodologii. W Polsce jest on obliczany na podstawie czterech sektorów gospodarki. Jest to górnictwo i wydobycie, przetwórstwo przemysłowe, dostawa wody, gospodarowanie ściekami i odpadami, rekultywacja i wytwarzanie i zaopatrywanie w energię elektryczną, gaz, parę wodną i gorącą wodę. Inflacja P P I nie przekłada się jeden do jednego na inflację konsumencką, czyli nie jest powiedziane, że ta inflacja konsumencka wyniesie w Polsce dwadzieścia pięć i pół procent. Jednak jeżeli producentom rosną ceny, no to znowu ktoś te ceny musi pokryć i będą je pokrywali klienci. Jest jeszcze druga możliwość. Ceny nie mogą rosnąć w nieskończoność, bo jest pewien poziom cen, którego klienci nie będą w stanie zaakceptować i po prostu zrezygnują z zakupów danych towarów, szczególnie jeżeli nie będą to towary pierwszej potrzeby. Przykład z mojego podwórka, branża ślubna, branża, w której działam już od dziesięciu lat. Ślub, wesele nie jest to towar pierwszej potrzeby, można z tego zrezygnować, tym bardziej, że jest to bardzo duży koszt. I dla przykładu w dwa tysiące dziewiętnastym roku za organizację wesela, za restaurację, za wyżywienie, za jedną osobę płaciło się około dwieście pięćdziesiąt złotych. Obecnie jest to już około pięćset złotych. Jeżeli te ceny dalej będą rosnąć, jeżeli te ceny wyniosą na przykład siedemset złotych za osobę, no to ludzie po prostu nie będą organizować wesela albo będą robić jakieś małe przyjęcia. Tak samo jest w każdej innej branży. Jeżeli producenci nie będą w stanie sprzedać swoich produktów, bo klienci zrezygnują z zakupów, no to będą musieli zmniejszyć produkcję, zwolnić część załogi lub po prostu zbankrutują.
Kilka tygodni temu było głośno o takich sprawach jak zwolnienia grupowe w firmie Cerrad. Producent płytek musiał zwolnić dwadzieścia pięć procent swojego personelu, było to trzystu pięćdziesięciu pracowników. Wygasili trzy z siedmiu linii produkcyjnych w swoich fabrykach, bo rachunki za gaz wzrosły im z czterech milionów złotych miesięcznie do sześćdziesięciu milionów złotych miesięcznie. Żeby to sobie lepiej uświadomić, przełóżmy to na cenę węgla dla zwykłego gospodarstwa domowego. Przyjmijmy, że te ceny wzrosły z tysiąca dwustu złotych za tonę na około dwa i pół do trzy tysiące złotych za tonę. A w sytuacji tego producenta płytek ta podwyżka była taka, jakby tona węgla podrożała z tysiąca dwustu złotych za tonę na osiemnaście tysięcy złotych za tonę. No nikt nie jest w stanie tego udźwignąć. Podobnie jest w przypadku prądu, który dla firm podrożał trzy albo czterokrotnie. Podwyżki rachunków to jedno, ale kolejny problem to mogą być braki w dostawach prądu czy gazu. Problem szczególnie dla dużych firm produkcyjnych, w których mogą pojawić się przestoje. To znowu spowoduje reakcję łańcuchową, braki towarów, zerwane łańcuchy dostaw, jak w czasie lockdownów. Czy rzeczywiście w Polsce jest aż tak źle? Jak wygląda gospodarka Polski w porównaniu z innymi krajami Unii Europejskiej? Jeżeli chodzi o drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to Polska zajęła w tym zestawieniu pierwsze miejsce, ale od końca, notując spadek P K B o dwa przecinek jeden procent, a polska giełda wypadła najgorzej na świecie. WIG dwadzieścia stracił od początku roku trzydzieści pięć procent. To nie koniec spadków na polskiej giełdzie, bo ostatnio giełda znowu poleciała w dół, gdy popłynęła informacja o planowanym podatku w wysokości pięćdziesiąt procent od tak zwanych zysków nadzwyczajnych. Dolar po pięć złotych. Rekordowa cena dolara, przebił on już pięć złotych. Jest to najwyższa cena w historii. Co to dla nas oznacza? To oznacza, że po prostu za towary, które importujemy, będziemy płacić więcej. To nie jest tak, że to jest nagle jakiś kryzys, bo dolar przekroczył pięć złotych, a jak był po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, to wszystko było spoko. No tak nie jest. Po prostu dolar jest bardzo drogi, czyli za gaz, za inne surowce, które importujemy, będziemy płacić więcej. Tak samo na przykład za elektronikę, którą importujemy z Chin, czy wszelkie podzespoły potrzebne do produkcji. To wszystko jest rozliczane w dolarach. Co dalej? Czeka nas bardzo trudna zima. Po niej nastąpi rok wyborczy, wybory parlamentarne, więc możemy się spodziewać dalszego festiwalu rozdawania pieniędzy, żeby kupić swój elektorat. czternasta i piętnasta emerytura, dodatki do opału, kolejne tarcze, rząd planuje zamrozić ceny energii. Czy mamy już kryzys? W okresie od stycznia do sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odnotowano wzrost sprzedaży detalicznej o siedem przecinek trzy procent. Póki co ludzie drastycznie nie ograniczyli konsumpcji. Jeżeli ludzie wydają pieniądze, no to gospodarka się kręci. W czasie pandemii pozamykano biznesy i wpompowano do gospodarki masę dodrukowanych pieniędzy. W przyszłym roku mamy rok wyborczy, więc być może sytuacja będzie wyglądała podobnie, gdzie do obiegu znowu trafią pieniądze pochodzące z dodruku. Jeżeli ludzie dostaną takie pieniądze, będą je wydawać, no to jeszcze jako tako ta gospodarka będzie się kręcić, ale dodruk zawsze powoduje bardzo duże problemy, spadek wartości pieniądza, I nawet jeżeli ten kryzys nie będzie największy w przyszłym roku, no to będzie to po prostu rozciągnięte w czasie. Jakie wyzwania nas czekają? Wiele firm, szczególnie tych małych, po prostu zbankrutuje, one już się zamykają, bo te firmy nie będą sobie w stanie zimą poradzić z wysokimi rachunkami za prąd, za gaz czy za ogrzewanie, z wyższymi kosztami pracy. Ludzie stracą pracę, gdy stracą pracę, nie będą mieli pieniędzy, będą wydawali mniej i tak ten kryzys będzie postępował. Co możemy zrobić? Dobrze jest być świadomym tego, co nas może czekać w kolejnych miesiącach, ale też nie możemy wpaść w paranoję. Zamiast tylko narzekać, musimy się zastanowić, jakie kroki możemy podjąć. Jeżeli wiemy, że czekają nas ciężkie czasy, to jak możemy zadbać o swoje finanse? Mamy przychody i mamy wydatki. To są podstawy. Taką najprostszą rzeczą, którą możemy zrobić, to albo ograniczyć wydatki, albo zwiększyć przychody, albo zrobić jedno i drugie, czyli ograniczyć wydatki i zwiększyć przychody. Jak ograniczyć wydatki, gdy wydaje Ci się to niemożliwe, wydaje Ci się, że już po prostu wydajesz, oszczędzasz, wydajesz jak najmniej się da. Najprostsza podpowiedź, zrób sobie budżet domowy, czyli po pierwsze spisuj wszystkie swoje wydatki w danym miesiącu. Każdą złotówkę, którą wydajesz, zapisuj sobie na przykład w Excelu i wyjdzie Ci podsumowanie, na co ile pieniędzy wydajesz. Na podstawie tego jesteś w stanie stwierdzić, na co wydajesz dużo i gdzie jeszcze tutaj jest pole do oszczędności. Jak zwiększyć swoje przychody? No tutaj Wam powiem, co ja robię. Po pierwsze, inwestycje. Staram się nie trzymać zbyt dużej ilości złotówek. Jeżeli macie jakieś większe oszczędności, no to na Waszym miejscu starałbym się jak najszybciej je inwestować. Oczywiście zostawmy sobie jakąś poduszkę finansową, która wystarczy nam na przynajmniej kilka miesięcy życia, ale bądźmy świadomi tego, że jak to powiedział premier, inflacja w Polsce może sięgnąć nawet sześćdziesiąt procent, więc nasze pieniądze nie będą zbyt wiele warte. Postarajmy się je po prostu inwestować. Jak zwiększam zarobki? Staram się po pierwsze dywersyfikować źródła przychodów, a po drugie staram się każdą z tych działalności, którą robię, rozwijać. Na przykładzie, kilka lat temu grałem po prostu w zespole muzycznym, to była moja jedyna działalność, gdy skończyłem studia. Oprócz tego dodałem działalność na YouTubie i to też robię w sposób komercyjny, na tym zarabiamy. Gdy to już działało, to dodałem do tego wydawnictwo, wydajemy te książki. Mam wydawnictwo, znowu rozwijam tą działalność. Teraz będziemy wydawać trzecią książkę. YouTube też staramy się to rozwijać, żeby naszym gościom oferować jak największą wartość, żeby móc podnieść ceny, żeby klienci chcieli nam za to zapłacić więcej. Czyli po pierwsze rozwijamy to wszerz, tak zwana dywersyfikacja źródeł przychodu, żeby tych źródeł było kilka i każdą z tych działalności staram się rozwijać, żeby każda z tych działalności mogła generować większe przychody. Jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Ile może wynieść inflacja w przyszłym roku według Was i co Wy robicie, żeby się przed tym zabezpieczyć? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Czekam na dyskusję, na Wasze opinie, a na dzisiaj to tyle. W kolejnych odcinkach tej serii wrócimy już do pierwotnego kształtu tego formatu, czyli będziemy rozmawiać o poszczególnych biznesach, poszczególnych branżach i je oceniać. Dzięki za dzisiaj.